Kandydatki do tytułu Miss Polonia dwa tysiące jeden.
Piękne młode Polki, jakie mają marzenia, jak wygląda ich normalny dzień. Kulisy przygotowań do wyboru tej najpiękniejszej.
Spośród trzydziestu dwóch kandydatek to państwo wybiorą, które z pań wystąpią w wielkim finale.
Miss Polonia dwa tysiące jeden.
Miss Polonia dwa tysiące jeden.
Eliminacje do konkursu. Jutro o dziewiętnastej trzydzieści. Po odsiedzeniu wyroku powrócił do rodziny. Ale nic nie było tak jak dawniej.
Przestań krzyczeć.
Czuł się coraz bardziej sfrustrowany. Ktoś musi mu zapłacić za stracone lata. Obmyślił sprytny plan.
Zmiana tożsamości.
Film sensacyjny Zbrodnicze zamiary. Jutro o dwudziestej. Gdy pojawiła się w jego życiu, od razu wiedział, że może wymóc na nim absolutnie wszystko.
Nic nas nie rozdzieli.
Joanne Welly Kilmer
Co mogę dla pani zrobić? Zabić mnie. Lubisz hazard?
i Val Kilmer.
Co zrobiłeś swojej Forrester? Jesteś podejrzany o zabójstwo. Nie ruszaj się. Zabij mnie jeszcze raz.
Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Zbigniew Wodecki zaprasza na godzinę wspaniałej zabawy. Piosenki, których każdy chętnie posłucha. Znane przeboje w zupełnie nowych wykonaniach.
Zawsze będę cię złościć tak, złościć tak.
Droga do gwiazd. W niedzielę o osiemnastej. Nadchodzi czas, by wyeliminować kolejną osobę.
Gra się rozpoczęła.
Przecież ja mogę dzisiaj wylecieć.
Ja nie wiem, czy ja nie będę za kilka dni przeszkadzała grupie.
Każdy mi to zarzuca, że powinnam taktykę mieć, a ja nie mam taktyki.
Nie mogę eliminować osób, które domyślą się, że dobrze na mnie głosują.
W moim interesie byłoby, żeby, żeby odszedł któryś z facetów.
I wszyscy już tak zaczynają patrzeć na siebie podejrzliwie.
I tak trzeba kogoś wyeliminować, a trzeba po prostu czyścić sobie drogę do, do tego zwycięstwa.
Kto następny będzie musiał pożegnać współtowarzyszy? Super reality show producentów Agenta. Ekspedycja w niedzielę o dwudziestej.
Somersby wrócił. Przynajmniej ciebie nie zabili Jankesi.
Powrócił z wojny w glorii bohatera.
Spłacę długi i jak hipoteka będzie czysta, sprzedam wam te poletka za uczciwą cenę.
Ale zachowywał się tak, że nawet żona zaczęła zastanawiać się, czy to na pewno jej mąż.
Jesteśmy szeryfami federalnymi, mamy nakaz aresztowania pana. Za co? Twierdzę, że ten człowiek jest kłamcą, złodziejem i dezerterem.
Jodie Foster, Richard Gere w filmie Sommersby.
Jestem tutaj.
piątego sierpnia w T V N. Filmy dla całej rodziny. piątego sierpnia Critters. Atak stworów z odległej galaktyki. Żarłoczni goście zagrażają Ziemianom. dwunastego sierpnia Obywatele Prezydenci. Doskonała parodia amerykańskiego systemu władzy. Z Jackiem Lemmonem, Jamesem Garnerem i Danem Aykroydem. dziewiętnastego sierpnia wakacje w Las Vegas. Świat w krzywym zwierciadle. Chevy Chase i jego szalony sposób na spędzenie urlopu. dwudziestego szóstego sierpnia Uwolnić Orkę trzy. Na ratunek.
Willy, przestań!
Przyjaciel z morskich głębin potrzebuje pomocy. Czy uda się go ocalić? T V N zaprasza na filmy dla całej rodziny.
Powerade. Energia, energia, energia. Powerade. Energia, energia, energia. Powerade. Energia do życia.
Trudno pobić papierosa tak nieskuteczną bronią. Weź Nicorette. Z Nicorette masz dwa razy większą szansę na sukces.
Aż trudno w to uwierzyć.
Połknąłem nasionka ogródkowego chwastu i o mało nie umarłem, opowiada Marcin.
Wiesz, coś bym zmieniła.
Blond, kasztan czy czerń. Wybierz kolor włosów, którym ci do twarzy.
A co byś mi poradziła?
Pieniądze na emeryturę oszczędzaj świadomie, radzi przyjaciółka i otwarty fundusz emerytalny Ego. Na co zwracać uwagę, pożyteczne rady i telefony.
Dobrze mieć przyjaciółkę.
Bądź przyjaciółką przyjaciółki.
W tym numerze praktyczny przewodnik miłośnika grzybów i przepisy na grzybowe pyszności już w kioskach.
Ajax prezentuje.
Od dzisiaj w twojej kuchni na dobre gości wiosna, płyn do mycia naczyń Spring Sensations.
Teraz możesz cieszyć się trzema nowymi zapachami wiosennych kwiatów, morskiej bryzy, polnych kwiatów.
Ajax Spring Sensations.
Usuwa nawet najbardziej oporny tłuszcz, sprawiając, że naczynia są wyjątkowo czyste.
Tak pięknie pachnie wiosną.
Płyn do mycia naczyń Ajax Spring Sensations.
Kiedy leżysz na plaży i gdy zdobywasz górskie szczyty. Kiedy odpoczywasz i kiedy pracujesz. I nawet wtedy, gdy myślami jesteś zupełnie gdzieś indziej. W każdej chwili i w każdej sytuacji masz zawsze zasięg i cyfrową jakość połączeń w sieci Idea. Wszędzie z tobą Idea. Operator o ogólnopolskim zasięgu.
Kiedy mam ochotę na małą przerwę, sięgam po coś smakowitego. Danio Stracciatella.
Danio Stracciatella to wyjątkowe połączenie zdrowego, puszystego serka i wiórków delikatnej, wyśmienitej czekolady.
Smakowite co nieco.
Danio Stracciatella. Smakowite co nieco.
Danon.
W szklarni plastikowe ściany nie pozwalają na swobodny przepływ powietrza, dlatego tu jest tak duszno i gorąco. Miałam podobne odczucie, kiedy używałam niektórych wkładek ze zwykłą plastikową warstwą. Dlatego wybrałam Carefree. Wkładki, które pozwalają na swobodną cyrkulację powietrza. Dzięki nim czuję się bardziej świeżo. Plastik to nie dla mnie. Carefree. I powietrze przepływa swobodnie. Teraz miękkie jak bawełna.
Pięknie wyglądasz, maleńka.
Nie czaruj, spóźniłeś się.
Miałem dużo pracy. Przywieźli warzywa i owoce, ale niektóre rosły przy drodze albo były pryskane.
Papa!
Zostały tylko zdrowe i z nich zrobiliśmy
obiadki, desery i bobofruty.
Co pani podać?
Jest taki mądry i zna się na jedzeniu, ale jest już żonaty.
Bezpieczna rodzina Gerbera. Posiłki i soki Bobofrut.
Zapraszam do świata Gali.
Dlaczego odchodzą dziewczyny z Varius Manx? Król mediów Mariusz Walter ujawnia sekrety telewizji.
W Gali znajdziesz wszystko.
Gorące śluby z wyższych sfer. Fibak, Polański, De Niro. Razem na sushi w Paryżu.
Gala, musisz ją mieć.
Już w kioskach.
Nałęczowianka. Idealnie zrównoważona kompozycja minerałów, teraz jeszcze cenniejsza. Weź udział w naszej promocji. Wygraj Renault Laguna i inne cenne nagrody. Napij się wody bogatej w nagrody.
Gdy pojawia się wyzwanie, działasz szybko. Sprawdzasz się. A kiedy wracasz do domu, do swoich, tam czeka to, co najlepsze. Jedyny, oryginalny Strong. Warka Strong i nie ma mocnych.
W ślad za strażakami i wojskiem na zalane tereny udają się pracownicy zakładów ubezpieczeń. Ich zadaniem jest wstępne szacowanie strat, jakich dokonała powódź. P Z U, to jego przedstawiciel, prowadził rekonesans z pokładu tego samolotu. Czeka wypłata znacznych pieniędzy.
Kilkadziesiąt tysięcy, ale nie sądzę, żeby przekroczyło to sto tysięcy zgłoszeń.
To jednak i tak niewiele, bo szacunki firm ubezpieczeniowych wskazują, że ubezpieczony jest co czwarty powodzianin. Ile powódź będzie kosztowała ubezpieczycieli, nie wiadomo. Wiadomo, że przynajmniej część tych kosztów poniosą przyszli ubezpieczeni.
Składka powodziowa może być wielokrotnie wyższa.
Droższe składki i ogromne straty będą się rozkładać na całą gospodarkę. Budżet państwa wyda na likwidację skutków powodzi około dwieście milionów złotych. Pomoc ofiarują też szefowie firm. P Z U przeznaczyło na pomoc powodzianom milion złotych. Wiele firm przeznacza po sto tysięcy, jak na przykład koncern Metro A G. Czy to znaczy, że będzie drożej? Więcej o tym i innych wydarzeniach ekonomicznych już w poniedziałek w programie Fakty, Ludzie, Pieniądze. Zapraszam.
Program Fakty Ludzie Pieniądze sponsorowany jest przez Era Biznes.
Twoje włosy są skomplikowane. Nowy Fructis z Laboratoire Garnier do włosów tłustych u nasady i suchych na końcach. Fructis to działa. Koniec z włosami tłustymi u nasady są oczyszczone. Koniec z suchymi końcówkami są odbudowane. Już po trzech myciach włosy odzyskują równowagę od nasady aż po same końce. Fructis. Włosy są dwa razy silniejsze i trzy razy bardziej lśniące. Gwarantowane przez Laboratoire Garnier.
Dove Fresh Blue. Nowy sposób na świeżość przez cały dzień.
Hej, spróbuj!
Crunchips American Cream?
Crunchips American Cream o wyjątkowym smaku pieczonego ziemniaka z śmietanką, serem, ziołami i bekonem. Super chrupiące, super smaczne.
Wow, smakują wyśmienicie!
Crunchips American Cream. Spróbuj!
Czyli została Marusia, Gustlik, Litka, Szarik, Grigori. Hmm, to dwie osoby za dużo. Grigori wraca do Gruzji. Szarik chyba nie ma telefonu. No to została Litka, Gustlik i Marusia.
Skorzystaj z wybranych numerów. To tańsze rozmowy międzymiastowe z trzema osobami. Pomyśl, kogo wybrać.
Żeby tylko Marusia nie dowiedziała się o Litce.
Telekomunikacja Polska. To ludzka rzecz pogadać.
Wyzwanie dla najlepszych. Bols Maxi Cup. Czwarty, piąty sierpnia. Regaty w Zatoce Gdańskiej. Twarda walka, w której wygrać może tylko jedna z dwóch załóg. To trzeba zobaczyć. Bols Maxi Cup. Co dwie łódki, to nie jedna.
Żołnierze, najważniejsza k***a jest zaprawa! Nie jeden dom już zbudowałem i zawsze Atlas używałem. Czy to glazura jest, czy terakota? Z Atlasem lekka jest robota. Bo gdy pracy chcesz mieć mniej, kup sobie Atlas Klej OK.
Gotowe zaprawy budowlane Atlas.
Atlas Klej OK!
Nałęczowianka. Idealnie zrównoważona kompozycja minerałów, teraz jeszcze cenniejsza. Weź udział w naszej promocji. Wygraj Renault Laguna i inne cenne nagrody. Napij się wody bogatej w nagrody.
Nadchodzi czas, by wyeliminować kolejną osobę.
Gra się rozpoczęła.
Przecież ja mogę dzisiaj wylecieć.
Ja nie wiem, czy ja nie będę za kilka dni przeszkadzała grupie.
Każdy mi to zarzuca, że powinnam taktykę mieć, a ja nie mam taktyki.
Nie mogę eliminować osób, które domyślam się, że dobrze na mnie głosują.
W moim interesie byłoby, żeby, żeby odszedł któryś z facetów.
I wszyscy już tak zaczynają patrzeć na siebie podejrzliwie.
I tak trzeba kogoś wyeliminować, a trzeba po prostu czyścić sobie drogę do, do tego zwycięstwa.
Kto następny będzie musiał pożegnać współtowarzyszy? Super reality show producentów Agenta. Ekspedycja w niedzielę o dwudziestej.
Przebywam bardzo dużo na słońcu i muszę szczególnie dbać o swoją skórę. Zrobiło się chłodno, objęłam się po prostu i poczułam, że nadal moja skóra jest gładka, nawilżona, taka sama w dotyku jak skóra mojej twarzy. Dove to nie jest żel, to jest krem.
Dove Cream Shower zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego i lipidy, takie same jak te znajdujące się w Twojej skórze, które chronią ją przed wysuszeniem.
Dove działa przez cały dzień. Skóra jest nawilżona przez cały dzień.
Dove Cream Shower. Nowy wariant. Świeży zapach.
Później zadzwonisz. Nic nie tracisz. Lepiej później niż wcale. U nas niewykorzystane minuty przechodzą na następny miesiąc. Teraz Sony J pięć za dwadzieścia pięć złotych. Idea Optima. Jeszcze niższe rachunki.
Ajax prezentuje.
Ajax Spring Sensations.
Teraz możesz cieszyć się trzema nowymi zapachami. Ajax Spring Sensations usuwa nawet najbardziej oporny tłuszcz.
Tak pięknie pachnie wiosną.
Płyn do mycia naczyń Ajax Spring Sensations.
Już czas odjechać na kółkach keczupu Hellmann's. Przyślij dwa kółka, wygraj skuter Piaggio. Przyślij cztery, wygraj Volkswagena Beetle. Dwa kółka za dwa kółka, cztery za cztery. Szczegóły na opakowaniach. Hellmann's. Satysfakcja gwarantowana.
Lato. Robisz co chcesz. Super auto. Czas nie ma znaczenia. Au! Moje nowe Mustangi! Wariaci! Ale dziewczyna. Te zdjęcia będą niezłą pamiątką. Spotkamy się? Nigdy nie zapomnę tego lata.
Osiemnasta. To wymarzona pora na rozmowę. W promocji Plusa niższe stawki już od osiemnastej, a na wakacje dodatkowo sześćdziesiąt minut za darmo. Plus G S M. Zmieniamy świat na plus.
Po odsiedzeniu wyroku powrócił do rodziny, ale nic nie było tak jak dawniej.
Przestań krzyczeć.
Czuł się coraz bardziej sfrustrowany.
Ktoś musi mu zapłacić za stracone lata. Obmyślił sprytny plan.
Zmiana tożsamości.
Film sensacyjny Zbrodnicze zamiary. W sobotę o dwudziestej. Gdy pojawiła się w jego życiu, od razu wiedział, że może wymóc na nim absolutnie wszystko.
Nic nas nie rozdzieli.
Joanne Welly Kilmer
Co mogę dla pani zrobić? Zabić mnie. Lubisz hazard?
i Val Kilmer.
Co zrobiłeś z Faye Forrester? Jesteś podejrzany o zabójstwo. Nie ruszaj się. Zabij mnie jeszcze raz.
W sobotę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Z nią porozmawiać.
Infolinia OMO, słucham?
Chodzi o mojego synka.
O synka?
Tak, jego zupka jest po prostu wszędzie. Na mnie, na jego ubranku.
Jakiego proszku pan używa?
E, widzę, że mamy OMO.
OMO! To będzie w sam raz.
Nawet do takich plam?
Oczywiście.
OMO rozpoznaje rodzaj plam i dzięki inteligentnym molekułom usuwa je jedną po drugiej. OMO wie, co robi.
W tym studio pojawiają się najważniejsze osobistości sceny politycznej. Tu omawiane są problemy, które dotyczą wszystkich Polaków. Ostre spory, różne racje. Monika Olejnik i Tomasz Sekielski zapraszają. Kropka nad i. Od poniedziałku powraca na antenę T V N. Gorąca atmosfera nocnych klubów. Porywające kubańskie rytmy.
Pięć tysięcy z Desiro Productions.
Muzycy z Hawany podbijają Amerykę.
Umawialiśmy się. Wiedziałem. Uprzedzałem cię.
Antonio Banderas w filmie Królowie Mambo. W poniedziałek o dwudziestej. Na dzikim zachodzie strzały padają średnio raz na minutę.
Zabiłaś, a teraz kradniesz? Wisieć będę tylko raz.
Kobieta, która zamordowała męża, tajemniczy włóczęga i szeryf, który śledzi ich oboje. Na pewno padnie nie jeden strzał. Western Bandycki Szlak. We wtorek o dwudziestej.
Co może zrobić młoda wdowa? Tylko jedno – zaciągnąć się do wojska. A tam życie wygląda zupełnie inaczej niż w ramionach męża. Trochę przerażająco? Trochę śmiesznie? I na pewno ciekawie. Goldie Hawn w komedii Szeregowiec Benjamin. W niedzielę o szesnastej. Słynny film Jerzego Stuhra.
To ty mnie wyciulałeś, nie dam sobie rady z Zisiek!
Ty mnie nie tak nazywał.
Tamaryszek. Mama ci to przysłała?
Mama nie żyje.
A mógłby pan dla tej kobiety coś poświęcić?
Ja nie wiem, co to jest miłość.
Historie miłosne. W niedzielę o dwudziestej pierwszej.
Osiemnasta. To wymarzona pora na rozmowę. W promocji Plusa niższe stawki już od osiemnastej, a na wakacje dodatkowo sześćdziesiąt minut za darmo. Plus G S M. Zmieniamy świat na plus.
Previously on Hunter.